Witajcie, jesteśmy już na końcówce liturgicznego Adwentu, co nie oznacza, że jesteśmy w ogóle na końcówce Adwentu, bo Adwent to przecież czas oczekiwania na przyjście Pana Jezusa, nie na święta Bożego Narodzenia. I chciałem Was dzisiaj zabrać do fragmentu z drugiego listu do Koryntian, gdzie apostoł Paweł w 19 wierszu pierwszego rozdziału pisze takie słowa. Posłuchaj proszę. Syn Boży, Chrystus Jezus, którego wam zwiastowaliśmy, nie był równocześnie tak i nie, lecz w nim było tylko tak. Każdemu z nas zdarzyło się w życiu, że ktoś nam coś obiecał, a potem, kiedy przyszło do wypełnienia tej obietnicy, to słyszeliśmy, no wiesz, bo się trochę sytuacja zmieniła, bo teraz nie dam rady, bo to czy tamto. No i czujemy się wtedy pewnie trochę rozczarowani, bo z tą obietnicą, którą ktoś nam składał, często wiązało się oczekiwanie czegoś od nas. A potem okazało się, że być może czuliśmy się po prostu nabici w butelkę. Zdarza się, nie? Na szczęście tak się nie zdarza nigdy w przypadku Chrystusa. Bo jeżeli Chrystus coś obiecuje, a na przykład w 14 rozdziale Ewangelii Jana obiecuje, że idzie przygotować nam miejsce, mówiąc, w domu Ojca mego wiele jest mieszkań, gdyby było inaczej, byłbym wam powiedział. Idę przygotować wam miejsce, a gdy przyjdę, przygotuję wam miejsce, to przyjdę do was i zabiorę was do siebie, żebyście tam, gdzie ja jestem, i wy byli. No to jest pewna bardzo konkretna obietnica. Obietnica, która może nas prowadzić przez Adwent. I możemy mieć pewność, że jak obiecał, to nie przyjdzie i nie powie, wiesz, wybacz, ale trochę się rzeczywistość zmieniła, trochę się zmieniły niezależne ode mnie rzeczy, no nie mogę dotrzymać. Nie, taki nie jest Chrystus. Paweł mówi, w Chrystusie jest tylko tak. Jeśli coś powie, to tak jest. No i teraz moje pytanie, na kogo czekam w Adwencie? Nie? Czy czekam na tego, który chce mnie przyprowadzić do swojego domu, czy czekam na tego, przed którym chcę uciekać przed surowym, sprawiedliwym sędzią? No to już jest każdego z nas wybór. Na kogo w tym Adwencie czekam? Czy przed kim chcę uciec? Dobrego dnia, do zobaczenia.